15 maja 2025 roku lotnisko w Przylepie zamieniło się w centrum nowoczesnych technologii. To właśnie tam odbyły się targi Air Drone Expo Lubuskie 2025, przygotowane przez Wojewódzki Urząd Pracy we współpracy z Uniwersytetem Zielonogórskim Instytutem Inżynierii Mechanicznej. Była konferencja, były stoiska, ale największe emocje, jak zwykle, wzbudziły pokazy dronów na płycie lotniska. Podczas wydarzenia odbył się briefing prasowy, wśród których obecni byli wicemarszałkowie Grzegorz Potęga i Jacek Urbański, prezydent Zielonej Góry Marcin Pabierowski, rektor profesor Wojciech Strzyżewski, prorektor profesor Justyna Patalas-Maliszewska oraz pełniąca obowiązki dyrektora Anna Urbaniak z Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
W imieniu firmy Directro zapraszamy serdecznie z targów ADEL 2025 do obejrzenia relacji z wydarzenia. Serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Mnóstwo wspaniałych ludzi, mnóstwo tematów do omówienia, jeżeli chodzi o rynek bezzałogowych statków powietrznych i wspaniała okazja, żeby zobaczyć najnowsze konstrukcje.
Mam nadzieję, że drony na stałe zagoszczą zarówno w Zielonej Górze, jak i w województwie lubuskim i będą nam dawać dużo satysfakcji w różnych dziedzinach życia. Pomyślnego zwiedzania.
Dziękujemy bardzo, panie marszałku.
Podczas wydarzenia głos zabrali przedstawiciele różnych instytucji i firm związanych z nowymi technologiami i bezpieczeństwem.
Dron jest to statek powietrzny, który nie wymaga do lotu załogi obecnej na pokładzie. Pilotowany zdalnie lub wykonując lot autonomicznie. To, co jest istotne, to to, że dronem może być statek powietrzny, na pokładzie którego znajduje się człowiek, ale nie może on być pilotem tego drona.
Według czasopisma Science do 2030 roku operator drona będzie 10. najbardziej pożądanym zawodem na świecie, więc tutaj dobry wybór.
Wśród prelegentów znaleźli się m.in. Ochotnicza Straż Pożarna z Jarogniewic, Kazus z Görlitz, CKZ EU Elektryk z Nowej Soli, 15. Lubuska Brygada Obrony Terytorialnej, Park Technologii Kosmicznych, Aviation Project, firma TPI, Centra Badawczo-Rozwojowe Uniwersytetu Zielonogórskiego oraz Instytut Inżynierii Mechanicznej.
Expo Lubuskie 2025 jest wynikiem długiej współpracy z Wojewódzkim Urzędem Pracy Uniwersytetu Zielonogórskiego, a zwłaszcza Instytutu Inżynierii Mechanicznej. Jest to promocja m.in. kierunków inżynierii lotniczej, w szczególności specjalności bezzałogowe statki powietrzne, ale również naszego nowego kierunku, który otwieramy od października, jest to mechatronika. Jest to także silnie związany kierunek z dronami, ponieważ dron to jest taki system mechatroniczny, który składa się z elementów. Między innymi nasze koło naukowe inżynierii lotniczej Lotus. Są to studenci, którzy się zaangażowali w budowanie dronów, a zwłaszcza drukowanie ich na drukarkach 3D oraz budowanie ich tak, aby można było nimi wykonywać różne loty.
Od precyzyjnych maszyn badawczych po szybkie, zwinne drony wyścigowe. Technologia naprawdę robi wrażenie. Na miejscu pojawili się m.in. przedstawiciele Parku Technologii Kosmicznych, Uniwersytetu Zielonogórskiego i Lasów Państwowych, czyli nauka, innowacje i praktyka w jednym miejscu. Drony to dziś nie tylko zabawki. To narzędzia pracy, eksploracji i pasji. A w Przylepie było to widać jak na dłoni.